No, o, a już tego gościa to znacie, nie? Znacie tego gościa. Widzicie? Zobaczcie, jaki mały buforek tutaj. Jak teraz, kurde, włożyć do tego grzałkę? Pewnie trzeba cały spuścić, nie, Damian?
Broń Boże, dwa litry wody wleci, może pół.
Nie, no, no z, wia- z wiadro poleci, tak?
Nie, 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 nie poleci.
No to dobra, pokaż co, pokaż, pokaż jak to zrobisz.
Dobra, tak. Mamy na dole, na dole zawór spustowy, zakręcamy wszystkie zawory e, i spuszczamy ciśnienie ze zbiornika. Tutaj mamy zaworek spustowy. Upuszczamy, aż przestanie lecieć. Wszystkie zawory pozakręcamy. Przestały lecieć. Zasada jest taka, że jeżeli powietrze nie wleci, to woda nie wleci. Mamy tutaj nasze przyłącze do grzałki.
Grzałka oczywiście już jest gotowa na paście i na anielskim włosie, na pakułach. No i teraz zobaczymy, ile wody zleci z siedmiusetlitrowego zbiornika. Sam jestem ciekaw. Ha! A to oprócz tego, że trzeba wiedzieć, jak to zrobić, to jeszcze trzeba mieć refleks. No i widzieliście?
No i gotowe.
Tyle wody zleciało z siedmiusetlitrowego zbiornika.
Mówiłem, pół litra nawet nie.
No i tak. No i tak można, słuchajcie, szybciutko wymienić korek na grzałkę, także nie ma najmniejszego problemu. Mało towaru zleciało, robota zrobiona i co, cały zbiornik zalany. Hej!